Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Jestem dzisiaj nad zbiornikiem w miejscowości Miejska Górka. Będą tutaj zawody Spławikowa Liga Klubów. Zbiornik nieduży, 2,5 metra głębokości na odcinku 30-35 metrów. Dzisiaj łowię tylko maczówką, trening na macza. Byłem tutaj jakieś 3 lata temu na dość dużych zawodach łowiliśmy. Ja łowiłem przynajmniej wtedy leszczyki tyczką. No zobaczę, czy coś się zmieniło. Towar mój na dzisiaj. Mam litr zanęty, 6 litrów gliny wiążącej, lekko potraktowanej barwnikiem czarnym. Co tu jeszcze z robaków? Co jeszcze użyję? Na pewno dam Jokersa. Na początek 200. Mam kastera, więc myślę, że na początek 125 podam kastera, 200 Jokersa. No i jest gnojak jeszcze. Także myślę, że na początek jakąś 50. Jest to trening, nie mam nikogo obok siebie, więc taka ilość powinna zadziałać. To co tam, do łowienia.
Pierwsze pół godziny bardzo słabe. Ryby były, żadnej nie mogłem zaciąć. Haczyki ciągle zmieniałem, większe, mniejsze. Na duże nie chciały, z małych się spinały, aż w końcu trafiłem. Myślę, że trafiłem z wielkością. Odpowiedni haczyk. Oczywiście, jak to zawsze jest, ten co zawsze jest najlepszy. 22, 30 w rozmiarze 16. I takie piękne karasio się zaprezentowało. Dobra. Jak byłem tu 3 lata temu, no to żadnego karaska, że tak powiem, nie złowiłem. Miałem karpia jakiegoś takiego zarybieniowego wtedy. Taki schorowany biedactwo. Wyraźnie było widać, że jest po jakichś tam przejściach. A dzisiaj fajny karasek. No, spiąłem rybek, myślę, przez pierwsze pół godziny. Branie dość, dość szybko były. A tych ryb to spiąłem, myślę, no po drodze zgubiłem jakieś 5, może więcej sztuk. No niezbyt to zacząłem, ale po to ten dzisiejszy dzień, żeby jakieś wnioski wyciągnąć. Zaraz zobaczymy. Ten wziął z opadu, nie zdążył się spławik ustawić. Zobaczymy dalej, jak będzie. Parę ochotek i jedziemy. Spławik teraz mam 11 gram. Łowiłem innym, coś chyba było gorzej. A ten wydaje mi się dzisiaj najlepszy. Póki co. Zobaczymy dalej. 4 litry towaru na początek. Tak jak mówiłem, 200 Jokersa. Kaster, troszkę gnojaczka.
Ryby zameldowały się od razu. Pierwszym chyba rzucie już miałem branie, ale tak jak mówiłem, zgubiłem rybę po drodze. Bardzo te brania takie, powiedziałbym, anemiczne, ale to w końcu karasie, więc można było się tego spodziewać. A, płotkę jeszcze złowiłem. No i tutaj było normalne branie wtedy. Nic, na razie nic. Tam cały czas coś ten spławik trochę do góry, trochę na dół, ale to dosłownie ruchy po pół centymetra. Próbowałem krótsze, dłuższe te przypony. Nic nie dawało różnicy. Podnoszone branie. Ech, zapomniałem poprawić i jest ryba. Tak, i to bardzo ładnie walczy, więc mogę przypuszczać, że będzie to karaś znowu. No, takimi karasiami to wynik moment zbuduje. Gdyby chciały tak brać na zawodach. Coś lekko idzie, ale to nie jest malutka rybka. No, ładnie chodzi. Pewnie karaś będzie. Tak, karaś. <laughs> Zanęciły się karaski i to takie grubaski naprawdę ładne. No, ładnie połknął. O, skubany, ale to śliskie ryby są. Strasznie. Dawaj pysiorka. Haczyk wyjęty. O, jaki fajny. Ustawiłem się. Ustawiłem. Myślałem, że będę łowił leszcze i leszczyki. No chociaż takie, o, takie branie. Ale zostawiło. Te karasie, ale się bawią.
Teraz nie ma ryby, wypluła. Myślałem, że te leszczyki po pół kilo będę łowił. Tak jak tam 3 lata temu. No bawią się, porzucają. Ta przynęta w sumie nie wygląda jakoś bardzo źle. A ryby nie ma. Dobra, dorzucę coś. Z jedną świeżą ochoteczkę. 2,5 metra. Fajna woda, naprawdę fajna. Ech, niedobry rzut. Jest. Tak delikatnie, no. Naprawdę. Może 2 cm do góry antenka. O, spadł. Kurczę blade. Coś te ryby dzisiaj tutaj tak słabo biorą. No nic. Donęcę, zobaczę, co będzie po donęceniu. O, praktycznie w spławik. Dobrze. No nic się nie dzieje. Co by tu jeszcze może zrobić? Próbowałem spinką, brań nie ma. Duży haczyk, brań nie ma. Mały haczyk, brania były, ale traciłem ryby po drodze. Teraz troszkę większy. Dopiero pierwsza, która mi spadła. Jedynie co tak myślę, czy to nie ten, czy jakieś, o chyba branko, czy to jakieś nie drapieżniki może. No ale w końcu spore te karasie. Coś ma chęć. Bardzo się bawią. Spławik 11 gram. Sam nie wiem, czy mniejszy byłby lepszy, bo jednak wiatr jest. Woda pomarszczona, ale się wyrzucają. Spławiają się ryby. I co? I coś małego. Ciekawe rzeczy się dzieją. Bąble widzę, więc tam ryby są.
O, leszczyk. No i mam te swoje leszczyki. Co prawda ten to jakiś taki ze 150 punktów może. Chudy, skubany. Bardzo taki ciemny. A rybka mała. No widzę wyraźnie po wodzie, że ryby żerują. No nic, spróbuję jeszcze chwilę tak. Jeśli nie, to może jakiś gnojak. Dobra. Skoro ryby są, to trzeba im dać. O, super. O, co to się stało? Uła, uła. Co to się dzieje? Coś pociągnąłem. Widocznie zaczepiłem coś. No, olbrzymie ryby są w zanęcie. O kurka, ale wypięła się. Może i to była ryba. No haczyk jest rozgięty. Oj, to już poważna sprawa się dzieje. Myślę, że mogła być podczepiona. Dobra. Haczyk troszkę mocniejszy, ale nie no, za duże ryby mam w swoim łowisku. Nie na takie ryby się uszykowałem to dzisiaj. No, ciekawostka. Dobra, spróbujemy tak. 20, 23, 20. 18. Na 12 przyponie. Tak zwany sęp. Nie powinno się to rozgiąć. No ciekawe rzeczy się tu dzieją. Stąd taka cisza. Było w zanęcie. No nie wiem, co mam myśleć o tej akcji całej. Branie było, zaciąłem. Nic nie czułem, a po chwili bardzo duży opór. Ale branie podnoszone, czyli pewnie ryba, duża ryba podniosła to w toni. I stąd ten luz przez moment. No nic, spróbujemy. Dobrze, że się nie spięła w zanęcie. Oj, za mocno. Że się nie spięła w zanęcie.
O, pod wodą i siedzi ładna ryba. Oj, ładna ryba jest, tak. No, <laughs> fajna woda. Nie taka oczywista. Jak już się zatnie, to już opór jest. Ale to nie pracuje. Karasie mi pracowały, może leszcz. Nic to nie pracuje ta ryba. Czuję tylko ciężar. O, teraz trochę. Karaś. Ale fajne ryby. U siebie nie bardzo mam gdzie potrenować takich ryb. A, fajna rybka. Ale połknął głęboko. To dobrze. Nie wypiął by się w życiu. Pokaż się, ryba jedna. Ach, te płetwy. O wszystko się haczą. Wyjąłem z góry, to na dole zahaczony. Strasznie szorstkie. O, taka rybka. Ryby są, bo... O, podnoszone. Siedzi. Ryba. Chyba karaś. Chociaż lekko idzie, sam już nie wiem. Raczej karaś. Opór jak nie wiem. Mocna ryba jakaś. Ależ to walczy. Ładny karaś. Bardzo waleczna ryba. Ale i ładny całkiem. Grubasek taki. W ogóle nie przypuszczałem, że takie ryby będę łowił. Dzisiaj muszę przyznać.
Już im nic chyba nie przeszkadza. Myślę, że już na tyle się zanęciły, że wielkość haczyka nic już nie przeszkadza. Póki co, zobaczymy dalej. Podsumowując dzisiejsze wędkowanie, chciałbym powiedzieć, że woda bardzo fajna. Nie tak łatwo jest nałowić tych ryb. Złowiłem kilkanaście karasi, 500, 600 myślę, może 700 któryś. Kilka leszczyków nie miałem tych, po które przyjechałem, czyli tych półkilogramowych. 200, 150. Kilka dosłownie, może 4 sztuki. Często donęcałem. Działa to na pewno na ryby. Co by tu jeszcze powiedzieć? No to o sprzęcie trochę. To jest tak. Miałem dwie wędki. Mam trzy, ale dwie były najlepsze. Jedna to jest 11 gram, druga to jest 13 gram. Spławik. Tutaj opiera się na dwóch śrutach.
Właśnie spławik ten akurat to jest 11. Oliweczka 2 gramy. Widać, nie widać. Poniżej dwa śruty szóstki, krętlik, przypon, haczyk 22-30 głównie. Miałem też 23-20 na tej wędce 13 gram. No i miałem piękną rybę wielką, jak na moje zestawy. To bardzo duża ryba. Po dość długim holu. No haczyk się wyprostował. Chyba pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby ten haczyk się wyprostował. 22-30 w rozmiarze 16. Żyłka na przyponie 0,12. No i dobra, jeśli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie i do następnego.